Jestem już na lotnisku dużo wcześniej, bo prawie 3 godziny, mam nadzieję, że uda się nadać walizkę. Ja zupgrade'owałem ticket naprawdę z 2-3 tygodnie temu, wtedy gdy jeszcze te ceny były takie całkowicie przyjemne. I teraz chwila prawdy z bagażem, bo wsadziłem tutaj dosłownie wszystko. Mam 35 kilo bagażu, więc zobaczymy, ile jest. Uwaga. O, 21,8. Ale to nie wszystko, bo w biznesie mam dwa podręczne, więc być może tam jest dużo kilogramów, no ale miejmy nadzieję, że przymkną oko na to. If you would like to send one luggage, the small one, it's okay. I can take to the plane, okay? It's fine. Pan proponuje mi, żebym oddał walizkę podręczną jedną, bo mam dwie, ale no niekoniecznie chciałbym, bo to są nowe walizki, więc mogłoby z nich nic nie zostać, więc w razie W powiedziałem, że chciałbym je zabrać ze sobą na pokład. I niestety muszę oddać jedną z walizek jako rejestrowany, pan się nie zgodził. Przekroczyłem 2 kg. Niech im będzie. No i tak poszły już walizki, idą kolejne. No i mogę tylko ten jeden podręczny zabrać, bo niestety przesadziłem z ilością kilogramów. Jeszcze przed odlotem, bo są prawie 3 godziny, jesteśmy w business lounge i można tutaj wybrać sporo drinków, pokażę Wam. Jak lecicie biznesem, to najczęściej właśnie business lounge jest już w cenie biletu. I tutaj już przygotowali dla nas, specjalnie dla nas jedzonko. Jest nawet sushi, są jakieś kanapki. Co macie dobrego?
Ja jem normalną sałatkę.
Oh my god, to jest po 2 tygodniach w Azji. To już naprawdę wygląda źle. Ja nie wiem, kto to zamówił, ale tu jest napisane zarezerwowano dla grupy. I tutaj w tym business lounge'u nie mogę wam tak pokazywać bardziej, bo tam jest dziecko, więc nie chcę pokazywać. Jest taka strefa dla dzieci. Także jeśli ktoś lata z dzieciakami, to też fajna opcja właśnie, żeby pójść na spokojnie, poczekać na samolot. No bo różnie to z tymi naszymi maluchami, dzieciakami jest, więc fajna opcja. A my weszliśmy nie do tego business lounge'a, gdzie trzeba i teraz, żeby dojść do gate'u, mamy prawie 20 minut, a za 20 minut jest boarding, także już lecimy szybko. To lotnisko jest ogromne. Idziemy <laughs> 10 minut, końca nie widać. No ale już widać nasz gate I, więc myślę, że jesteśmy już w miarę blisko. I na pierwszym rejsie jestem w klasie ekonomicznej, bo nie było już możliwości upgrade'u do biznes klasy, ale właśnie na rejsie z Doha do Warszawy, czyli na tym drugim połączeniu, będę już siedział w biznes klasie, także jeden rejs i biznes klasa. Ale warto też wiedzieć, że wpuszczono mnie właśnie z biznes klasą na tym nawet pierwszym połączeniu, więc jestem praktycznie sam jeszcze w samolocie.
Powiem, że mega się cieszę, że lecę tą biznes klasą. Pierwszy raz w ogóle będę leciał biznes klasą. Oczywiście zbieram punkty, szukam okazji. Kiedyś udało nam się zupgrade'ować bilet w locie do premium class i to za bardzo, bardzo małe pieniążki. No ale wiadomo, że biznes to biznes, więc zobaczymy, jak jest. No oczywiście nie jest to lot Qatar w Q-Suite, czyli w tych najlepszych biznes klasach, jakie Katar ma. No na rejsie do Warszawy takiego nie ma, no ale wydaje mi się, że i tak ta biznes klasa będzie ciekawym doświadczeniem. Hello.
Mr. Patrick? Papa John.
Thank you. No i wchodzimy. W samolocie mam dzisiaj siedzenie 1A, jeszcze na 1A nie siedziałem. No to czas zacząć przygodę. Dzisiaj lecimy Airbusem.
Morning.
Hello, good morning.
Welcome, sir.
Hello.
Allow me, please.
Oh, sorry.
Thank you. No problem. Mr. This way, please. 1A.
Thank you. No i magiczne miejsce 1A.
Morning.
Takiego <laughs> jeszcze nie grali.
Mr. Patrick, hello, sir.
Yes.
Welcome aboard and good morning.
Hello.
I'm one of your crew today. My name is Janina. Something to drink for you, please?
Just water, please.
Water. Would that be still or sparkling water?
A still, please.
Still water. I'll be right back.
Thank you.
Yeah.
Thank you. I na samym wejściu pani już pyta, co chciałbym do picia. Chciałem się upewnić tylko, czy pani wie o tym, że nie mogę laktozy, bo zapewne takie normalne menu, które tutaj jest, zawiera większe rzeczy, których nie mogę zjeść, także pani powiedziała, że wróci do mnie. A tu jeszcze wam pokażę, co jest do jedzenia. A dzisiaj będziemy mieć light night dining. Można wziąć celery soup, chicken tikka, Co tam jest dalej? Black cod, jest też roasted red sweet pepper, czyli tak naprawdę można wziąć i zupę, i kurczaka, i rybę. Jeszcze jest, widzę, ravioli, są sery. I tak jak zobaczycie na YouTubie, to jest w sumie siódmy lot w ciągu naszej dwutygodniowej podróży. To był bardzo intensywny czas. Mam nadzieję, że te odcinki, które zobaczyliście z całej podróży w Azji, będą dla Was ciekawe. I zazwyczaj nie korzystam z tych skarpet, ale po tak długiej podróży jak dzisiaj, po tylu lotach, skorzystam z tego, żeby jednak odpocząć od butów. I jeszcze co do lotów w biznes klasie, jeśli chodzi o Katar, to serdecznie Wam polecam, żebyście sprawdzili, czy na danym rejsie jest Q-Suite. Te wersje, gdzie są te biznes klasy z Q-Suite, które możecie sprawdzić, kupując bilet, są dużo, dużo lepsze oczywiście niż ta, no ale do Warszawy lata akurat, latał Boeing, teraz lata Airbus.
Thank you for choosing the greatest airline. Exits and walkways must be clear at all times. Get your stuff out the aisle. Well, probably because you could just see the back of it.
I tak w ogóle to mam trzy okna.
I couldn't see the back of it.
<laughs> Także to jest okno numer 1, okno numer 2 i okno numer 3.
It's a little, gotta push it, make sure you push it back. Okay? That's important. I couldn't see the thing. Dang it. Those locked up. To adjust, pull the strap to tighten the belt by making sure our most precious are secure.
My już za chwilę startujemy. Pani była jeszcze przed odlotem zapytać, co chcemy do picia, co chcemy do jedzenia, kiedy chcemy, żeby to podać, kiedy podać pierwsze danie, kiedy podać drugie, czyli ja wybrałem pierwsze od razu po starcie, a drugie godzinę przed lądowaniem.
Lock it down. To unfasten, you lift the flap and pull the ends apart, like this. When the seatbelt sign is illuminated, you must remain in your seat with the seatbelt fastened. No get up.
Także pełna, pełna profeska.
Now, if you plan to sleep during the flight, please keep your seatbelt fastened and visible to cabin crew.
Można już brać oczywiście napoje, te wyskokowe również, ale to ja jeszcze na spokojnie, dopiero jak wystartujemy, to coś wybiorę.
Now, I hope you guys don't plan on sleeping. I don't have no sleep bag. I can't do that.
Pani zapytała, czy chce coś do picia, no bo wystartowaliśmy, więc powiedziałem, wie pani co, to jest mój pierwszy lot biznes klasą w Katarze, więc będziemy dzisiaj celebrować szampanem. Dlaczego nie? I jeszcze mówiłem wam o typie samolotu. Tak, lecimy teraz Airbusem 330. Ten samolot ma troszeczkę mniejszą biznes klasę, dlatego też te nasze pomieszczenia są troszeczkę mniejsze niż zwykle, ale powiem wam, że jak rozłożyłem fotel, totalnie łóżko na płasko, można spać, spać i spać, ale ja tym razem nie będę spał.
I właśnie przyszedł do mnie szampan, także będziemy celebrować pierwszy lot biznes klasą w Qatar Airways i mam nadzieję nie ostatni. W ogóle czytałem w internecie, że wiele osób pisze, że jak już się wsiądzie do biznes klasy, to ciężko się przesiąść na klasę ekonomiczną. <laughs> Powiem wam, że już to czuję. Czuję już, że będzie ciężko. No to wasze zdrowie. A także szykuje się jedzenie. No i okazuje się, że też bez problemu można poprosić o dania w biznes klasie jakby z konkretną dietą. Ja wziąłem bez laktozy, więc zobaczymy, co ciekawego przyjdzie. Przyszła kolacja. Krewetki. Bardzo dobre. Jest w ogóle tak romantycznie. Jest świeczka, są przyprawy, szklanka na wodę, ale już nie chciałem wody. Naprawdę dobre. Mam tylko mały problem z ładowarką. Poprosiłem panią, żeby mi dała, bo mam bardzo głęboko w bagażu, ale niestety ten kabelek nie ładuje. Więc mam nadzieję, że nic z moim telefonem, tylko właśnie z kablem się coś stało. Przyjechał jeszcze deser. <laughs> Jest dwa razy większy niż danie główne. Nie wiem, czy będzie widać, ale spróbuję wam pokazać. Także w sumie dobrze, bo tych krewetek było chyba 4, więc miałem taki trochę niedosyt. Na poprzednim rejsie nic nie jadłem, więc rewelacja, że teraz trochę podjem. Słuchajcie, naprawdę te owoce są super. Ja czytałem gdzieś w internecie, że smaki tutaj w samolocie są totalnie inne niż na ziemi. Ale nie wiem, czy to chodzi o świeżość produktów, czy o przechowywanie tych produktów, żeby zachowały ten sam smak jak na ziemi, ale to jest super, naprawdę super.
I powiem wam, że teraz czas spać. Mam taki koc. On jest dużo lepszej jakości niż te, które są w klasie ekonomicznej. Nie wiem, czy widać to, ale spróbuję wam pokazać. No i teraz co? Wykorzystam chwilę czasu, pójdę spać. W Polsce jest dziś godzina, myślę, że 2 w nocy. Mamy jeszcze 5 godzin rejsu, więc idę chwilę odpocząć i się zrelaksować. Właśnie, ciekawe, czy jak się leży w klasie biznes i każą usiąść, to mam wrócić fotel do stanu poprzedniego, czy mogę leżeć? Nie wiem, zaryzykuję, że będę leżał. Przebudziłem się już, za niecałe 2 godziny będzie lądowanie. Trochę jeszcze jestem śpiący, bo jednak, wiecie, jednak to spanie w samolocie, ale usnąłem w sekundzie. Na śniadanie też miałem specjalne danie bez laktozy, ale było z wołowiną i tam z jakimiś takimi nie bardzo rzeczami, więc jednak poprosiłem o to, które mają dla wszystkich, czyli śniadanie z omletem, bo myślę, że będzie całkowicie spoko.
Jeszcze możecie zapytać na przykład, dlaczego na tym rejsie nie dostaliśmy, bo pokazałem wam wszystko, takich kosmetyczek, jak zazwyczaj w biznes klasie są, ponieważ zależy to od długości lotu. Ze względu, że nasz lot z Doha do Warszawy nie jest tym długim rejsem, to ta biznes klasa troszeczkę się różni, tak? Więc jakby tutaj chcę wam powiedzieć, że są pewne różnice i na długim rejsie w Katarze na pewno wygląda to po prostu inaczej. Czyli najpierw przyszły bułki, dżemiki, taki jogurt kokosowy. Powiem wam, że takie żyćko to mi się podoba w samolocie. Mógłbym tak latać w sumie za każdym razem. Nie dość, że dbają o ciebie, pilnują, czy zjesz, czy nie zjesz, kiedy chcesz zjeść. Rewelacja. Na poprzednim rejsie, gdzie byłem w klasie ekonomicznej, spałem. Oczywiście dobrze, że mnie nie wybudzono, no ale przez to dwa posiłki przeszły mi bokiem, więc tutaj w biznes klasie o tyle jest to dobre, że zapytają się ciebie. I nawet pani się zapytała, co by było, gdyby pan usnął, jednak byśmy się w tym czasie nie zmieścili. To powiedziałem, proszę mnie budzić. Więc nawet na tych krótkich lotach upgrade do biznes klasy jest <laughs> rewelką. Mamy już śniadanie. Na śniadanie przyszedł omlet. Bez problemu wymienili mi na tego omleta, także spoko. I co jeszcze warto wspomnieć, że wszystko jest podawane na normalnych talerzach, normalnych kubkach, więc nawet ta herbata, której zazwyczaj nie biorę w samolocie, no bo wysusza, więc jakby tu też już tu jest bardzo suche powietrze jakby, więc herbata to jeszcze niekoniecznie najlepszy pomysł, ale dzisiaj mi się chciało, więc wszystko jest podawane właśnie na normalnych talerzach, w normalnych kubkach, więc też inaczej w ogóle to się je. Myślałem, że to nie ma różnicy, ale od dzisiaj stwierdzam, że jest to dużo, dużo różnicy.
The area clear all items.
Koniec tego dobrego, za pół godziny lądujemy w Warszawie.
Electronic devices and mobile phones are required to be in flight mode at this time. If you wish to use the
Powiem wam, że najbardziej nie jestem gotowy chyba na -1 w Warszawie. Pilot mówił, że jest -1 stopień na zewnątrz. Przez 2-3 tygodnie jednak były to temperatury szalone, a ostatnie dni spędzaliśmy w temperaturze 36 stopni, więc -1 nie brzmi najlepiej, ale Iwonka mówiła mi, że ominęła mnie zima, która trwała kilka dni, więc nie ma co narzekać i byleby do lata. Chociaż my już szykujemy kolejną wyprawę, ale jeszcze nie będę wam zdradzał, gdzie lecimy. I jeszcze dla wyjaśnienia, ze względu na to, że zawsze podróżujemy całą rodzinką, to latamy w klasie ekonomicznej, więc jakby ten odcinek tylko powstaje dlatego, żeby wam pokazać, jak to wygląda w klasie biznes, ale my jakby zazwyczaj latamy w klasie ekonomicznej, nie mamy z tym totalnie problemu, bo podróżujemy bardzo, bardzo, bardzo dużo. Więc no jakby trzeba też budżetowo patrzeć na to, że ze względu na to, że tak dużo czasu spędzamy w podróży, tak dużo czasu spędzamy poza Polską, no to ten budżet też gdzieś na samoloty jest ograniczony. I tak jak sami też wiecie, my wyszukujemy najczęściej jakichś takich okazji lotniczych, no bo jednak im częściej się podróżuje, no to tym więcej jakby budżetu jest potrzebne na samoloty. I wrzucam też taką informację dla Was, że ostatnim czasem bardzo fajne rejsy Katara i Etihada macie z Wiednia, więc dla osób, które są ze Śląska czy z Małopolski, ciekawą siatkę połączeń ma Wiedeń i naprawdę idzie znaleźć bardzo fajne ceny. Ostatnio znaleźliśmy nawet samolot i sami polecieliśmy do Dubaju za 750 zł w obie strony, więc wydaje mi się, że całkowicie spoko. Wiem, że z Katowic też jest połączenie Wizz Aira do Abu Dhabi, ale my jakby Wizz Airem nie latamy po tych złych doświadczeniach, które nas spotkały. No jakby już staramy się i mam nadzieję, że uda nam się to dotrzymać, no nie rezerwować biletów w Wizz Airze. No i tak to, słuchajcie, wyglądało. Koniec dobrego. Witamy w Polsce. Thank you. Chociaż nie wiem, czy jestem gotowy, bo jest mega zimno.